Cześć, z tej strony Tos ze stanu sto osiemdziesiąt pięć. Wielu graczy stara się zdobyć zarówno kota arabskiego, jak i fenka pustynnego w różnych wydarzeniach, gdyż zwierzaki te, jak na tę chwilę, nie są do zdobycia czy też kupienia w inny sposób. A że jesteśmy w trakcie wydarzenia Jarmark Ocalałego, to w tym wideo chciałbym zaprezentować Wam, jakie są szanse zdobycia jednego z tych dwóch zwierzaków w tym wydarzeniu. Ale pamiętajcie, że potrzebujecie dwóch takich samych, by stworzyć potem zwierzaka generacji drugiej. By było to możliwe, musicie znaleźć się w top pięćdziesiąt rankingu oraz zdobyć minimum piętnaście tysięcy punktów. Spoglądając na ranking graczy, wydaje się, że piętnaście tysięcy punktów powinno wystarczyć na znalezienie się w top pięćdziesiąt tego wydarzenia. A teraz sprawdźmy sobie, jaka ilość megafonów będzie nam potrzebna do zdobycia takiej ilości punktów. Jak na tę chwilę posiadam dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt sześć punktów oraz pięćset sześćdziesiąt megafonów i postaram się użyć osiemdziesięciu, by sprawdzić, jaki jest współczynnik zużywanych megafonów do zdobywanych punktów. Pamiętajcie, że punkty promocji zależą w dużej mierze od tego, ile udało nam się ich zdobyć podczas losowań. Po użyciu osiemdziesięciu megafonów posiadam teraz trzy tysiące sto siedemdziesiąt osiem punktów, a więc wartość punktowa wzrosła o trzysta siedemnaście punktów, co w przybliżeniu daje nam około czterech punktów na jeden megafon, czyli współczynnik jeden do czterech. Czyli do zdobycia piętnastu tysięcy punktów będziemy w przybliżeniu potrzebowali trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt megafonów. Część z nich oczywiście możemy zdobyć w wydarzeniach pobocznych, takich jak tropikalne klejnoty. Natomiast niestety większość z nich będziemy musieli zakupić z pakietów. W najbardziej opłacalnych pakietach średni koszt dziesięciu megafonów to dziewięćdziesiąt dziewięć diamentów. A więc zakładając, że z wydarzeń pobocznych będziemy w stanie zdobyć około pięciuset megafonów, to koszt zakupu pozostałej ilości megafonów to trzydzieści dwa tysiące sto siedemdziesiąt pięć diamentów. Pamiętajcie o tym, że są to oczywiście przybliżone wartości i zależą również od waszego szczęścia podczas trwania wydarzenia. Mam nadzieję, że dzięki temu wideo zastanowicie się, czy warto pokusić się o zdobycie jednego ze zwierzaków w tym wydarzeniu. A na dziś to już tyle. Dziękuję i do usłyszenia.